Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Bella i dzisiaj dość późnym wieczorem, bo ogarniałam już wszystko na rodzinną kolację. I tak, dzisiaj otwieramy numerek 19, który jest tutaj, jak widzicie. I lecimy z tym. I pod 19 mamy takie naklejeczki. Chyba widać. I te już chyba są na paznokcie. Albo i na twarz. Nie, chyba raczej na paznokcie, albo na jakieś ozdoby. Powiedziałabym, że na paznokcie. Także tak to wygląda. Takie z brokatem. I bardzo Was przepraszam, że dzisiaj tak późno, ale jak mówiłam, miałam małe zabieganie, także nie było czasu. I w takim razie do zobaczenia jutro. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!